Witam Was. Chciałam Was dzisiaj zaprosić do wykonania kartki na Dzień Mamy techniką stemplowania. Zobaczcie. I teraz tak, przygotowałam czarny karton złożony na pół, farby plakatowe, stópki, dwa świeże liście, patyczki, pędzelki. I teraz zobaczcie, co ciekawego, mam folię bąbelkową, zawsze z niej strzelamy, ale tym razem nie będziemy z niej strzelać, tylko wycięłam sobie trzy kółka trzech różnych wielkości. Rysujemy na nich długopisem po tej płaskiej stronie i potem łatwo wyciąć nożyczkami. I co teraz będziemy robić? Kolory dowolne, ja mam akurat takie. Z tej strony, z której są bąbelki, maluję folię największą na czerwono. Malujemy. O. I teraz bierzemy naszą kartkę i przykładamy, dokładnie dociskamy i mamy pierwszy stempel. Teraz drugim kolorem maluję to mniejsze kółko. Tu mam żółć, pomarańcz i maluję znowu z tej strony, gdzie są bąbelki. O. I znowu przyciskam, stempluję. Tak. Zdejmuję. I trzecie kółko, zmieniam pędzel, bo to będzie kolor niebieski. I znowu malujemy. Tym razem na właściwie to granatowy kolor, ale my go rozbielimy i uzyskamy kolor niebieski.
Mm, poczekaj. A nie, dobra.
Przykładamy. Tak. Zdejmujemy. Teraz weźmiemy patyczki do każdego koloru nowy. Moczę w białej farbie i będę stemplować tak, żeby rozbielić to.
Tu u góry trochę taki powstaje różowy. O. Do drugiego koloru zmieniam patyczek na czysty. Patyczek przykładamy pionowo z góry. Tak. I trzeci kolor. Pojawił się nam niebieski. O. Tak. Teraz będziemy odciskać nasze liście. Tu mam kolor zielony. Malujemy ten liść po stronie, gdzie jest unerwienie liścia. I za chwilę ten liść odciśniemy. Robimy stempelek z tego liścia. Jeden, drugi. O. Mamy jeszcze drugi liść od bratka. Też go pomaluję na zielono z tej drugiej strony. Nawet dodam trochę białego, żeby go rozjaśnić. Będzie taki jasno zielony. I przytknę go tutaj. O. A może jeszcze tu. O. Teraz z zieloną farbą możemy jeszcze pomalować łodygi.
I tu od liści. I zobaczcie, mamy taką kartkę na Dzień Mamy. Zapraszam Was do malowania farbami, do polubienia mojego kanału i dawajcie łapki w górę. Pozdrawiam, cześć!